Tę grę ogólnie wymyślił jakiś um, niespełna rozumu człowiek. <laughs> No nie. Eee. A to jest ten demon. A ja mam tylko ogniki. A. O Boże, jestem żabą. <laughs> Tiri, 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 tiri. Gdzie mi się to śniło? A, kurde. Zostaw mnie w spokoju. O! A, u, no i dupa. Dobrze, że jest wieczne continue w tej, w tej grze. O Jezu, ta szynka latająca znowu. Dobrze, że mam nóż, to mogę szynkę pokroić. Jezu, jakie w ogóle dźwięki te, te szynki wydają. Idź ty trollu. A! Kurde! A, jestem tak blisko. <laughs> O! O! Uuu, gdzie spadnę? Ojej, nie chcę ognika. Aaaa! <laughs> Nie, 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 nie ruszaj mnie. No nie ruszaj mnie. Chodź tu, świnko. No i no nie. Najpierw szynki, potem świnki. No i e, kamehame zawalił i tyle. Nie trafił, hehe. No schodź z tego, golasie. Nie, nie dogonisz. Nas nie dogonisz. Znowu za blisko trolla podeszłam. Eee. Łup, łup. Gdzie ten troll tutaj? Chyba już go zabiłam. Oki. A. Co to było? A. Dobra, zginę, bo chcę kanapkę zjeść. <laughs> O, no, a nie mogę strzelać, jak jestem na drabinie. A, utkłam. No. Bitok. Idę. Albo nie idę. O Boże. Chyba idę. No. Przestał strzelać. A, Boże, i znowu tutaj. Ło. Ojej. Jezus, ile tego dziadostwa. A, mogę przeskoczyć, lol. <laughs> Ale jest to ryzykowne. Ry- ryzykowna akcja. Tu idę. Idę. Jezus. Jezus! <laughs> Ja nie mogę, ty. No!
O panie, to ty na mnie spojrzałeś. A, idę. O Jezus, wszystko wiem, wszystko wiem. Idę. Idę, o! Idę w gaciach, pójdę boso. Pójdę boso. Klocki. Klocki dawać mi. Lecę. Windą do nieba. No! Jestem! Po prostu aparatką chłopcy. Wspominam o nich rzadko przecież. Mam tylko naście lat. Nie strzelaj. Nie strzelaj. Don't woof. Don't woof. Kurde. Łup. Brace face! O, no tak. Tak, to jest w ogóle super, że na samym początku <laughs> już same gacie. My life is complicated, boyfriends. Don't wanna talk about it, teenage. I'll work it out in the end. No strzelaj! A. Luzy. No nie ty strzelaj, tylko ja strzelaj, rozumiesz? Jest to budzik na leki. A! <laughs> Jezus, jakieś akrobacje. But you know I love the players and you love the game. Yes, I love this game. Screaming, crying, perfect storms. To jestem ja w tej grze. I ask the traffic lights if it'll be alright. They say, oh! <laughs> They say, oh! <laughs> Chandelier still flickering here, 'cause I can't pretend it's okay when it's not. No, it's not! <laughs> It's death by a thousand trolls. No nie mogę przejść przez ten fragment, no. Biegnę. Biegnę, idę. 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 <laughs> Eee, no tutaj... O! O! Ta więcej tych klocków, kurde. O nie! <laughs> Ja! Najtrudniejsze w ogóle przede mną jest, jak ja wchodzę do tego zamczyska, masakra. Powinnam, kurde, zapisać zaraz przed tymi klockami. No głupie to jest, że jak to płonie, to nie można strzelać, no. Co za gówno, kto to wymyślił? Kto to zatwierdził? Wszystko zależy od tego, jak się trolle ułożą. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No głupi ty tam skrzydlaku. A. Idę, idę. O nie, tylko nie pitoszek. Nie w tym momencie. Nie mam czasu na pitoszki teraz. Nie mam. F pięć. Oszukaństwo trochę, ale ta gra jest za trudna. Eee, Hop. A, kurde, jeszcze tutaj. F siedem. O, kurde, teraz jest grańsko. Teraz to można. Ile tego jest? Litości. O kurde, ten skacze skubaniec. Ehe. Jezus Maria, dwóch ich jest. Przecież to jest niemożliwe. Ja w ogóle mam jeszcze limit czasu tutaj, no nie? Więc ja na pewno nie przejdę tej gry, bo po prostu czasu mi zabraknie. To jest w ogóle już posrane totalnie w tej grze, że jeszcze w ileś czasu musisz to zrobić. Przecież to jest w ogóle... To jest niewykonalne. Ja jestem ciekawa, czy, czy sam twórca byłby w stanie przejść tę grę. Nie sądzę. Przypuszczam, że wątpię. No jeszcze te głupie ogniki, że ja nie mogę strzelać bez przerwy, no co za gówno. O! No i co? Jezu! Zapisałam to tu! <laughs> No przecież jak? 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 A! Trzeba uciekać przed nim po prostu. Y M C A T T T T T Y M C A T. Wow! Zapisuję! <laughs> E, a, bo czas mi się skończył. A! Zaraz jak byłam przy kluczyku. I teraz jestem znowu na początku tego zamku. To nie jest możliwe. Remember when you hit the brakes too soon? twenty stitches in a hospital room. When you started crying, baby, I did too. When the sun came up, I was looking at you. Remember when you couldn't take the heat? I walked out and said I'm setting you free. But the monsters turned out to be just trees. When the sun came up, you were looking at me. You were looking at me. Oh. You were looking at me. O, fajnie. Mm. I remember.